Kieruj ostro.
Nie mogę. Nie.
No trzymaj tak. I co, jak się jeździ?
Super. Dobrze jadę.
Bardzo dobrze. Nie.
Tomek.
Co?
A gdzie się... A ten... Ci coś pokażę.
Co chcesz mi pokazać?
A jak to... A gdzie się hamuje? Na ten ostatni z tej prawej.
No.
Tym się hamuje?
Ten pedał z lewej musisz wcisnąć.
Ej no, a ten prosty pedał, nie te okrągłe, to do czego jest?
To się gazu daje.
A ja przez przypadek tam dusiłam.
No ja wiem, dlatego widziałem, żeś szybciej jechała. I co, jak się jeździ?
Super.
Podoba ci się?
Ja trochę duży gaz.